Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę, tym razem pomiędzy Dawidem oraz Zygmuntem, gdzie Zygmunt grając białymi wygrywa 28,5 punkta. Jest to gra z sezonu 35 w internetowej lidze Go. Zatem przejdźmy do samej gry. Jak widzimy, gra była dosyć ciężka, ale w pewnym momencie czarny odnalazł moc i praktycznie wrócił do wygranej, tak? I były szanse na wygraną i tutaj, i tutaj, nawet powiedzmy całkiem dobrą wygraną w 50 punktów, także gra do końca praktycznie zaowocowała, czy tam walka do końca zaowocowała czarnym praktycznie wygraną grę, także było dosyć, dosyć napięta gra i nawet mimo tego, że było w pewnym momencie przewaga dla białych 100 punktów. Także zobaczmy grę od samego początku, a tutaj tak naprawdę spotkamy się z nietypowymi ruchami, troszeczkę patrząc na styl gry białych. To nie jest pierwsza gra, która zaczyna się od niestandardowych ruchów, które oczywiście możemy każdy ten ruch poprawić, to znaczy tutaj fajnie by było prawdopodobnie zagrać tu, jednak jakoś dalej cisnąć, już wykorzystywać ten R18, który nie był idealny, ale można teraz wyciągnąć jakieś tam powiedzmy konsekwencje, zazwyczaj dogrywają tutaj, czy tam tak, albo powiedzmy grają tak, można oczywiście zagrać coś takiego, ale biały wybiera swój sposób gry, znowu nie jest on tam jakiś super niedobry, po prostu inny. I tak de facto czarny może zagrać nieco aktywniej, zagra bardziej pasywnie, ale też to jest możliwe. Tutaj naturalnie chcemy począć, później się połączyć. No i czarny, zobaczywszy ten ruch, stwierdził, że zagramy ten ruch i zobaczmy, co będzie po tej stronie, żeby zdecydować, co będzie tutaj. I wydaje mi się, że jest ok. Biały wybrał może nie najlepszy Joseki, ale Joseki, to znaczy można i z tej strony było zagrać, moim zdaniem bardziej pasuje, ale patrząc na to, że biały zagrał tak zamiast tego, prawdopodobnie to był celowe zagrania, żeby było troszeczkę inaczej i troszeczkę ciasno tutaj czarnym cokolwiek zdobyć. No ale zazwyczaj grałem tak, później grałem czarny tak i ewentualnie można byłoby wycisnąć coś takiego, gdzie biały by albo tu, albo tu by zagrał. Także w pewnym sensie ja by oczekiwałem takiego scenariusza, tutaj jednak biały zagrał od razu tu, co czarnym dało jakieś tam dodatkowe senteruchy. Jeżeli tutaj czarny chce zagrać, to raczej tak. Rozumiem, że to jest Joseki, ale tutaj nie ukrywajmy, jest kilka dodatkowych ruchów, także raczej chciałbym oczny kształt. A tak de facto może najpierw tu, czy tam może tu, stwierdzałem, że to nie jest aż takie duże. No i Powiedzmy oddając nawet ten kamień. Nawet gdyby biały go zachciał, to z chęcią by go oddałem, bo nie jest to największy teraz kamień na tej planszy. Można nawet Atari dać i zagrać tu idealnie, tak? Bardzo fajny kształt. No ale zagraliśmy coś takiego. Biały dla czegoś poszedł na drugą linię. Niepotrzebnie. To jest bardzo pasywny ruch. Lepiej było tak lub począć. Jednak my trzymamy teraz inicjatywę, a tak trochę przekazaliśmy tę inicjatywę czarnemu i czarny bardzo zadowolony połączył się, tak? Dalej my tniemy, ale to cięcie jest słabsze, czym cięcie bez tej wymiany tych dwóch kamieni. Także najpierw pociąć trzeba było, później może zdecydować na zagranie na drugą linię. Bo tutaj bardzo fajnie czarne wyszło. Ok, zabraliśmy ten kamień, ale czarny tak de facto i tutaj jest w miarę dobry, i z tym kamieniem jest w miarę dobry. Oczywiście można zagrać tu. Ja bo prawdopodobnie po prostu zrobiłem skok w grze. Trochę niepotrzebnie wyciągnęliśmy ten kamień, no ale rozumiem, że czarny chciał wykorzystać go i troszeczkę głębiej wejść do narożnika. Może da się to jakoś, powiedzmy, powiedzieć, że jest ok, ale ja rozumiem, że chcieliśmy może zaatakować, ale po takich ruchach no trochę jesteśmy zmuszeni. Sekunda, może to nie aż tak działa dobrze. Na pewno ten narożnik odzyskamy, bo możemy zagrać coś takiego lub coś takiego. Na pewno narożnik będzie odzyskany, ale wszystkiego nie zabierzemy. No ale nawet narożnik jest całkiem dobrą rzeczą do odzyskania. Także w pewnym sensie zagraliśmy niby tak, żeby zdobyć więcej narożnika, ale wyszło na to, że biały może i tak to wszystko tutaj zabrać. A jeżeli blokujemy się tak, no to biały jest bardzo zadowolony, bo tam już nie aż tak dużo punktów, a biały dostał ogromną inicjatywę na zewnątrz. No i czarny wciąż musi jakoś odpowiedzieć tutaj i mamy sentę, wszystko jest w porządku, także moim zdaniem dosyć źle wyszedł tutaj czarny w tym narożniku, nawet zabierając cały narożnik, bo biały ma sentę i może jednym ruchem odbić całą stratę, nawet zyskać coś, także moim zdaniem trochę niedobrze, a tutaj naprawdę no sami siebie zabijamy w tym narożniku i już praktycznie jesteśmy martwi, czy już nie? Na pewno na 100%.
Nie, jednak żywi tutaj, jeśli jesteśmy, to znaczy biały musi tutaj zagrać. Jak biały zagra coś takiego, to czarny może zagrać tak. I na ten ruch, no niestety czarny ma jakieś tam wymiany, także przeżyje. Niestety, niestety dla białych. Także, no, ale te dwa kamienie są, powiedzmy, zabrane. No tutaj na pewno trzeba żyć. Ten ruch. Trzeba zastanowić się, czy my czasem nie zrobiliśmy gorzej, bo ten ruch fajny jest. Ta wymiana jest, mi się wydaje, trochę zbędna, ale ona i tak by była. Gdyby nawet tak zagraliśmy, ten ruch mógłby się pojawić, także okej, może jest całkiem, całkiem. Czarny przeżył, ale biały dostał bardzo, bardzo dobry kształt. Moim zdaniem nawet zbyt dobry kształt, także w pewnym sensie nie wiadomo, co zrobić. No i ten ruch oczywiście jest punktowo bardzo duży, bardzo duży, ale ja by cofnąłbym jednak do tego, bo tutaj jest słaba grupa, my tak wzmacniamy swoje kamienie i też oni nie stają, powiedzmy, późniejszym atakiem czarnego. Także moim zdaniem najpierw tu, później tam. Na pewno raczej dostaniemy jakąkolwiek odpowiedź, nawet taką odpowiedź od czarnych. I dalej oczywiście można dalej kontynuować, ciąć i tak dalej, ale ten ruch też by byłby ok, ale teraz mamy o wiele mocniejszy kształt. Też o to mi chodzi, że tutaj można było odwrócić troszeczkę kolejność ruchu. Także tu tak samo chciałbym zagrać tu, albo podobny ruch, może nawet ten. Albo może nawet ten, ale ważne, że w tym miejscu. Nie wiem, czy potrzebny ten jest atak aż tak kontaktowo, no ale wydaje mi się, że to jest bardziej styl białego, także tutaj dużo nie zmienimy, tylko możemy poprawić jakieś lepsze ruchy znaleźć, powiedzmy, ale czemu on mi się nie podoba? Bo biały by nie miał teraz żadnych problemów, grając tutaj, rozwijając nawet swoje tereny, albo grając tu, atakując czarnego, a biały wybrał atakować czarnego od tej strony, mając słaby teren z grupy. No i z góry te kamienie nie są aż tak mocne, że wszystko mogą sobie pozwolić. Także tak jakby w jednym miejscu dostaliśmy dwie słabe grupy i to czarne nas tnie. Okej, tutaj jeszcze nie jest idealnie, ale teraz jest o wiele lepiej, nie zdążyliśmy tam począć i nie wiadomo, co dalej z tym robić. Ja by tutaj za czarne rzeczywiście zagrałbym tak. To jest ogromne, jeżeli tu białe nic nie będzie robić, a tutaj jakoś tam sobie poradzimy, nawet inwazja do Sansano jest możliwa. Ale no, to jest też ok.
No i tu biały skacze, może lepiej tak, bo tutaj dodatkowo jakieś centeruchy pojawiają się i może oni nie aż tak potrzebne. No i tutaj oczywiście czarny próbuje skorzystać z cięcia. Ciekawe, że biały po prostu nie próbuje zabrać tego kamienia. Tnie, tnie, tnie. No, trochę ciężko. No ale jakoś sobie biały radzi z tym wszystkim. No i jeżeli teraz popatrzeć na całą sytuację, no to trzeba mocno policzyć oddechy. Trochę przeszkadza nam tutaj to cięcie za białych i może to być nie aż takie dobre. Także pod tym względem trzeba bardzo uważać. I teraz trochę nie wiem. Czarny ma tutaj. No na ten ruch oczywiście uciekniemy. A tutaj jest słabość. Nawet jak czarny nie zdąży po prostu. Czarny nie zdąży. Uratuje coś tam jednego, ale nie zdąży uratować wszystko. Także rozumiem decyzję czarnego, spróbować jednak uratować. Biały idzie tu, tu, tu. Czy biały broni, tak powiedzmy, najsłabszy punkt. No i następnie czarny próbuje uciec. Może warto po prostu spróbować zabrać tutaj jakieś oddechy. Tym bardziej, że odpowiedź jakaś taka powoduje to, że tutaj mamy połączenia. Że może warto już zacząć nad tym zastanawiać się. Mi się wydaje, że tu okej, atakujemy, ale zabrali nam jeszcze jeden oddech. Także to jest dosyć, dosyć kluczowe. Tutaj jednak poszliśmy w tym kierunku, ale na przykład teraz, grając tu, tak trochę widzę, że odpuściliśmy w pewnym sensie, bo można było jeszcze S19 zagrać tutaj. Okej, rozumiem, że tam zagrają nam tu, ale jakieś jedno oko może w przyszłości zdobędziemy. No okej, może to zostawmy na przyszłość jako groźby. Zacznijmy atak, ale atak może być szybszy, może być lepszy. Także moim zdaniem możemy skoczyć tutaj. Tak, straciliśmy tam jakieś punkty z góry, ale możemy atakować to i nawet zabić to spróbować. Ale tutaj cofając się do tego, wydaje mi się, że warto było tutaj zagrać. Mamy ten dodatkowy oddech i plus to połączenia.
No wygląda, że nawet gdyby coś takiego było, nawet teraz można postawić ko. Ewentualnie można... No tak, można. No ale teraz jest ok, bo mamy dodatkowy oddech tu. Gdyby było coś takiego, no to wciąż jest ko. Może nawet tego zacząć ruchu na ten, to jesteśmy zadowoleni. Jest seki. A to seki z tym połączeniem albo ucieczką współgra bardzo dobrze, moim zdaniem. Także może warto było tu zagrać, spróbować chociażby. Może czegoś tutaj nie widzę, może inaczej da się odpowiedzieć za białych. Nie wiem. Ale wygląda, że i tak będzie seki. No, także mi się wydaje, że trzeba było tutaj zagrać, spróbować. A tak trochę za późno tam zagraliśmy. No i tutaj taka pchania przeciwnika przed sobą. No nigdy tak go nie zabierzemy tutaj, tak? Bo pchamy go i on jest o jeden dalej, tak? O jeden ten dalej. No nic nie zrobimy. Że jeżeli chcemy tak go powiedzmy zabierać, no to zagramy tu. Biały tu, tu i spróbujmy tak powiedzmy go zabrać, tak? Być pierwszym przed nim. Tutaj jesteśmy za nim. I pchając przeciwnika tak do przodu, no niestety to jest wielka strata, tak? Wielka strata pod względem, no nic nie zrobimy, tak? Fajny ruch znaleźliśmy, ale ten atak trochę, trochę za słaby. Można było szybszy atak zrobić, a teraz tak trochę nie wiadomo, jak z tego wyjść, bo no okej, przeżyliśmy tym, terenowo jesteśmy trochę do tyłu. Nie wiadomo trochę, co z tym zrobić. Tutaj próba czarnego. No jakieś tam próby ataku. Trochę tutaj niebezpiecznie zagrał biały. To znaczy pod względem może jest i najlepszy. A z tymi cięciami tu, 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 tu. Nie wiem, czy nie wystarczy po prostu tak nawet zagrać, ale okej, może warto, może jest okej. No i czarny zagrał tak. Trochę nie wiem po co. Oddechu tutaj jest więcej niż w tym, że trzeba atakować. To jest ogromna szansa. To znaczy, okej, straciliśmy to, to i tak był teren białego, ale to jest ogromna szansa wrócić do gry. Zabić to, tak? Grajmy tu, grajmy tu, próbujmy. Bo ja by za białych szczerze łączyłbym się. To jest po prostu wygrana gra. Naprawdę trochę mamy więcej tego terenu, możemy sobie pozwolić zagrać tak. Także tutaj Tak trochę zachlannie, tak? Trochę zachlannie i wchodzi jednak w większe problemy teraz białej. Oczywiście możemy zrobić coś takiego, możemy zrobić coś takiego i trzeba mocno liczyć, mocno tutaj da się się pomylić i to dosyć łatwo. Znowu szybciej. To jest bardzo wolno gramy, bardzo wolno atakujemy, szybciej, szybciej. Możemy sobie to pozwolić i tak trochę cisnąć tego białego, bo biały tak trochę ma zbyt komfortową pozycję i sobie tak trochę rozpycha się, tak jak on chce. To my teraz atakujemy, to my rządzimy, tak? To my teraz walczymy, to my możemy zagrać tak, możemy zagrać tak, możemy zagrać tak. To biały ma problemy. Tutaj nie da się wyjść tak po prostu, tak? Tutaj może będzie coś takiego. I to trzeba byłoby policzyć. Tutaj niestety tego kamienia nie mamy. No, trzeba by było policzyć oddechy, czy nam to wystarczy. Jeżeli nie, to i tak zagrać. Teraz jest o wiele większy problem. Najwyżej można zagrać coś takiego, trochę bezpiecznie. Ale walczyć, walczyć, walczyć szybciej. Bo tutaj naprawdę tak super komfortowo. Białe sobie ucieka tak jak chce do swoich kamieni i wszystko bardzo, bardzo fajnie, tak? I to nie my atakujemy, a nas atakują. Jeszcze tutaj nas poczęli, to jest wiszące, bo tutaj jest teraz cięcie i teraz ta cała grupa, ten cały węż ma więcej oddechu niż to, jeżeli to zginie. A tak naprawdę albo to z góry, albo to. Także biały super komfortowo ma. I tutaj tak de facto nie rozumiem trochę białego, dlaczego biały daje się rozciąć, bo wystarczy oddechu, zagrajmy coś takiego. Bardzo dużo oddechu mamy. I nie trzeba dawać się rozłączyć, to jest łatwiejsza pozycja za naszego przeciwnika, on może tutaj cokolwiek porobić i dalej może nawet wrócić do gry przez to, że będzie nas atakować teraz. My mamy też dwie słabe grupy, to przed tym czarny miał, teraz my. No i tutaj robi biały poważny błąd, taki ogromny pas, który nic nie robi teraz. Naprawdę on jest niepotrzebny. Jedynie co białym wystarczało w tej grze zrobić, to po prostu się połączyć. Tutaj. Tak? Takie samo łączenie jak tu, tak przed chwilą pokazywaliśmy. I zagrać semi, bardzo duży semi, ale sami to zrobiliśmy, tak? Mogliśmy tego nie dopuścić, połączyć, wszystko było z głowy, wygrana gra, ale tak trochę na ryzyko poszliśmy. No ale można było uniknąć, ale biały poszedł tak, czarny do czegoś odpowiedział, nie rozumiem tego ruchu, naprawdę, bo tu nie ma o czym mówić. Biały wciąż gra tu, tak jakby Nie rozumiem trochę tego, także może odpowiedziecie mi w komentarzach, <laughs> dlaczego tak. No i czarny wraca do gry. Zaczyna grać tu, zabijać białego i tak de facto biały troszeczkę dostaje to, co stworzył tutaj, tak? Nie łącząc się tu, dostał problemy, no i czarny może nie do końca idealnie, ale próbuje to wykręcić na swoją korzyść i bardzo dobrze, praktycznie się udaje. Tutaj można zauważyć, że już czarny ma przewagę, już na tym momencie. Jeżeli tak pomyśleć, to następny ruch jest błędem. Jeżeli teraz zastanowimy się, co by warto byłoby zrobić, to nie ruszać tego kamienia. Niech on tu przeszkadza, niech nasz przeciwnik zastanawia się nad nim. Bo można zagrać tak. Można zagrać tak i trzeba wciąż pilnować ten kamień. Wciąż on jest problematyczny, ale my zamykamy dziurę, tak? A tutaj nie zamykamy tak do końca dziury, bo musimy jakoś tam wycofać się do niej i tak dalej, ale teraz białym jest o wiele, o wiele łatwiej. Także nie wiem, czy nie warto byłoby skupić się na tym, że to nie jest clue tego, powiedzmy, tej gry, to nie jest najważniejsza rzecz. Zagrajmy tu, przeżyjmy tym. Jak kto przeżyje, to biały się podda. To jest martwe, to jest praktycznie martwe. Jak kto przeżyje, to naprawdę, naprawdę będzie ciężko białym jakkolwiek tutaj zdobyć życie. Może się uda, ale trzeba tam grać. I znowu oba gracze grają trochę nie w tym miejscu. Tutaj fajnie, że wycofaliśmy wreszcie, że próbujemy jednak przeżyć, ale czarny dlaczegoś gra tak, chociaż widać, że można to zabrać te kamienie. Nie wiem, może presja czasu albo za dużo różnych wariacji. Także próbujemy zabić trochę dziwnym ruchem i dostajemy dziwną reakcję naszego przeciwnika, gdzie grając po prostu tu, łączymy wszystko, zabijamy to, okej, biały tym przeżyje, ale to nie jest dużo, tak? My przeżyliśmy wszystkim, zabiliśmy białych w centrum planszy, mamy teren, wystarczy przeżyć. Dlaczegoś gramy tak? Dlaczegoś tutaj robimy trochę dziwne wymiany, obydwoje przeciwników. Tutaj już czarny pociął, to jest martwe, wystarczy zagrać tu i wszystko jest, zupełnie wszystko, 56 punktów przewagi i jest niezauważono. I biały to zauważył, wrócił do gry i no, taka gra, no ciężko trochę komentować ją, bo trochę bardzo dużo różnych przeoczeń, jak u białych, tak i u czarnych, jednakowych przeoczeń i tak naprawdę gra rozwiązała się tym, że kto ostatni zrobił błąd, ten przegra, tak? A Ja by powiedziałbym, że tu tak naprawdę jest największy błąd białego, że po prostu trzeba odpowiedzieć, może nawet tak, połączyć się tym i teoretycznie jest wygrana. Jeżeli nie zrobimy jakiegoś dużego błędu, to nawet 20 plus punktów wygrywamy. To jest ogromne. Tutaj jest ogromne. A tutaj czarny nie ma nigdzie terenu. Tu <laughs> dwa punkty tutaj, nie wiem, 18, może tutaj jakieś 10. Nie ma tyle terenu czarnej. Także to, że gramy ten ruch, później ryzykujemy z tym cięciem tutaj, o, i ryzykujemy zabierając to, dostajemy na poważniejszą skalę taki nawet atak. Trochę wygląda dziwnie, kiedy my wygrywamy, tak? Także zazwyczaj jak wygrywamy, gramy bezpiecznie. I to byłby mój analiz tej gry. Jeżeli macie wciąż pytania, zadajcie ich proszę w komentarzach. A ja jak zwykle zaproszę Was też do oglądania kolejnych review.